Więcej nie zjedzie na dół. Dokładnie dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące szóstego roku. Jest godzina szesnasta trzydzieści. Kopalnia Halemba. Na poziomie tysiąca trzydziestu metrów pracuje ponad dwudziestu górników. Nagle zapala się i wybucha metan. Po nim następuje kolejna eksplozja. Wybucha pył węglowy.
Nie ma.
A Stojowski?
Nie ma, nie ma. Nie ma. Dziękuję bardzo. Też nie, też nie. Możecie Państwo być spokojni. Robert Wiktor nie ma. sto procent nie ma. Tak.
Pietrzykowski Krzysztof.
Tynior nie ma. Pietrzykowski nie ma.
Nie ma.
Pan Toczek Mirosław jest. Proszę bardzo.
Nikt go nie uwierzy dostać! No róbcie te zdjęcia, no! Róbcie, pokażcie, co potraficie! A ja zostanę z trójką małych dzieci!
Ratownicy dotarli do piętnastu ciał górników nie dających oznak życia.
Duża doza pokory. Także to nas zawsze uczy pokory, taka akcja. No, niestety, no, nie udało się wydobyć nikogo żywego.
W katastrofie ginie dwudziestu trzech górników. W całym kraju zostaje ogłoszona trzydniowa żałoba.
Po każdej akcji ratowniczej ratownik przeżywa na nowo tę akcję. Podczas snu różnie odreagowują ludzie. Mnie czasem żona budzi po akcjach, bo łapie ściany, wrzeszcze uciekać wszyscy. Gdzieś to tam siedzi w tej głowie i później to wraca. Musi upłynąć znowu jakiś okres czasu, gdzie przyjdzie zapomnienie.
Każdy z nas sobie zdaje sprawę, to mogę być ja.
To mogę być ja. To mogło się mnie stać. Bo na dole tam nie ma inżyniera, czy tam sztygara, czy tam górnika. Wszyscy są jednakowo narażeni. Nie? Jak dmuchnie, to zbija wszystkich po drodze, a jak to idzie.
Żona ratownika musi być przede wszystkim bardzo wyrozumiała, cierpliwa. Ja zawsze wierzyłam w to, że on wróci. No a przecież ktoś musi być taki, co wykonuje tą pracę, nie?
Wychowywałem się na pogotowiu z ratownikami. Traktowali mnie troszkę jako swoją maskotkę. Dla mnie to byli bohaterowie cisi tacy. Kiedy wyjeżdżali do akcji, dość często przebywałem na dyspozytorni. Padały tam hasła: mamy pierwszego, mamy drugiego, mamy nogę, mamy rękę. Do strachliwych nie należałem nigdy, natomiast ciarki włos się po prostu jeżył.
Jak miał trzy lata, to ja go wziąłem na dół do kopalni. Dałem mu te ubrania szybowe, taką tą bluzę, tylko hełm na głowę. Był taki dumny. Zjechał tą klatką i od razu na osiemset.
Dzwonki, ciemno, jasno, winda, przeżycie ogromne dla małego chłopczyka.
Jaki on był ważny. Jak to opowiadał swoim kolegom, że on był osiemset metrów pod ziemią.
Ojciec mówił, że jak będziesz chciał iść do górnictwa, to masz nogi z tyłka powyrywane. Wtedy się z tego śmiałem. No ale później, kiedy, kiedy stało się to faktem, myślę, że ojciec był zadowolony.
No jak syn się zdecydował, że idzie w ślady ojca, no to, to już, to już potem to zaakceptowałam. No, przeżywałam każdą awarię, co słyszałam gdzieś i do tej pory się denerwuję, martwię się, ale, ale to już niczego nie zmienia. To są ich zawody.
Mojego syna uczyłem tego samego, co mnie ojciec uczył. Uczciwy, solidny, punktualny, nie czyń drugiemu, co tobie niemiło, żyj, daj drugiemu żyć. No i chyba się nie zawiodłem. Jest lepszy ode mnie. I mądrzejszy, i lepszy.
Nigdy żaden ratownik w akcji ratowniczej przeze mnie prowadzony nie doznał urazu, nie miał wypadku. To jest mój sukces taki osobisty i mam nadzieję, że go do końca, do końca dowiozę. Bo z tym, z tym naprawdę trudno by było żyć.
Płakałem, płakałem wtedy w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Wszyscy płakali.
Sosnowiec, kopalnia Niwka Modrzejów. Wydawałoby się zwykłe, rutynowe zadanie. Do nieczynnego wyrobiska wchodzi czterech ratowników. Trzech nagle osuwa się na ziemię. Czwartemu udaje się uciec i wezwać pomoc. Na miejscu pojawiają się ratownicy z całego Śląska i Zagłębia. Ruszają na pomoc swoim kolegom. Są wśród nich dwa zastępy z Jaworzna pod dowództwem Jarosława Łabęckiego.
Zbyszek był zastępowym pierwszego zastępu. Jak wchodził już do akcji, poklepałem go po ramieniu, on popatrzył, że wszystko zrozumiał. Zrozumiał polecenie, poklepałem go po ramieniu. Szczęść Boże, trzymajcie się. I poszli. Mrugnął oczami, uśmiechnął się i weszli. Wszystko przebiegało tak, jak powinno. Do momentu, kiedy baza zaczęła tracić łączność właśnie z zastępowym Zbyszkiem. I później zaczęła się tragedia. Później zaczął się dramat. Zasłabł, stracił przytomność. Później to się bardzo szybko toczy. Był reanimowany przez lekarza. Po kilkudziesięciu minutach lekarz stwierdził zgon. Cisza. Cisza cały czas. Łzy w oczach.
Nie, naprawdę nie mam, nie mam ochoty rozmawiać z państwem. To, że nie ma go już wśród nas, to, że człowiek był bezradny w danej chwili, że nie dało się nic zrobić.
dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w kopalni Niwka Modrzejów ginie w sumie sześciu ratowników górniczych.
Matka natura często próbuje kogoś wyszarpać od nas tutaj, z podziemia kopalń, i jak wyszarpuje i zabiera, to zabiera tych najlepszych. Zabiera tych najwspanialszych, których już nie ma wśród nas.
Do dziś nie udaje się wyjaśnić przyczyn tej tragedii.
Witam w naszym kościele żony, dzieci, rodziny, kolegów tragicznie zmarłych, zwłaszcza tych, którzy o śmierć się otarli. Wszystkich polecam miłosierdziu Bożemu przez wstawiennictwo świętej Barbary.
Na Śląsku i w Zagłębiu są dzisiaj trzydzieści dwie kopalnie. Kiedyś było ich ponad siedemdziesiąt. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w samej tylko kopalni Mysłowice zginęło dwustu trzydziestu dwóch górników.
Zostawiają wszystko i idą za Chrystusem w jednej chwili.
Jan Ceglarek, Jerzy Rogowicz, Mirosław Wójcik, Krzysztof Flis, Dariusz
Zostawili najbliższych. Zostawili swe plany na życie. Zostawili być może jakieś niezałatwione sprawy. Zostawili dosłownie wszystko i poszli.
Wszystkim ludziom jest potrzebna opatrzność Boża, górnikom szczególnie, ale nam ratownikom, może to jest snobizm, uważam, że najbardziej. Bo tam, gdzie nawet szczury na kopalni uciekają, my musimy iść.
Przez dwadzieścia cztery godziny na dobę ponad czterystu ratowników górniczych pełni dyżur, oczekując wezwania do akcji. Także w tej chwili.
Jeżeli są odciski na, na rękach, jeżeli jest pot, jeżeli jest pełne zmęczenie i pełna świadomość, że zrobiło się wszystko, aby pomóc innym, lub zrobiło się wszystko, co w danej chwili było możliwe. To jest sens naszego życia, to jest sens ratownika górniczego.
Ratownictwa się nie da opowiedzieć. Ratownictwo trzeba przeżyć.
Jak tak? Ja teraz popatrzę na to, jak to było, ile razy mogłem stracić życie. Jakoś się udało. Innym się nie udało. No tak to już jest.
Już dwadzieścia lat mąż jest na emeryturze.
Dalej się czuję ratownikiem, bo cały czas wśród tych ratowników przebywam.
Jak tylko usłyszy alarm, no to on, chociażby to był środek nocy, to po prostu wstaje i od razu za telefon, nie? Gdzie, co się dzieje?
Wtedy mnie żona opamiętuje, ty, ty już jesteś na emeryturze, wróć nazad.
Przecież on żyje tym.